Siemanko, widzowie. Em, Teraz sobie tutaj e, chodzę po Gućwicach, naprawiam różne rzeczy, na przykład tutaj naprawiłem e, villagerów, tutaj to posprzątałem, tutaj są tylko villagery, jeszcze będzie trzeba dwóch ściągnąć. Em, Ja robię różne rzeczy i przed chwilą byłem tutaj A F K, czyli po prostu siedziałem tutaj, zrobiłem takie coś. Em, Byłem A F K, tylko że em, zrobiłem dla was już live'y. Em, możecie wyjść na zakładkę live, e, na żywo i tam możecie kliknąć powiadom mnie, by obejrzeć dwa live'y z Pet Simulator X i z, em, z Fortnite'a. Więc mam nadzieję, że będziecie, bo mówiłem, dlatego, że nie będzie live'a, ale YouTube mi odblokował i będzie live, więc mam nadzieję, że będziesz. Więc widzimy się na live'iku. Narka!